Hej, witam się z Wami w dzisiejszym filmie i zapraszam Was dzisiaj na kolejnego weekendowego vloga. E, w sumie tamtego vloga mi się fajnie nagrywało dla Was, więc stwierdziłam, że i w tym tygodniu nagramy takiego vloga. E, I dzisiaj zabieramy się za dekorowanie mojego pokoju na jesień, więc zaraz się przebieram i lecę przynieść ozdoby jeszcze, które zostały mi z tamtego roku. Zamówiłam też e, parę nowych rzeczy, ale jeszcze mi nie przyszły. Także mam nadzieję, że jak dojdą, to w tym filmie Wam to domontuję e, i będziecie mieli już cały efekt finalny. E, więc co? Zabieramy się za Clean With Me. Dynki już czekają, także czas zabierać się za sprzątanie i dekorowanie.
Wow, your feet, really?
Yes, he's obsessed.
Well, obsessed. Like now you have to show them to me. Come on, show them to me. You have to show them to me.
Okay.
Let me see.
I przy okazji sprzątania wymieniłam sobie też moją garderobę na jesienną. Przyniosłam ciepłe sweterki. Jest to szczerze mój ulubiony sezon. Kończyłam właśnie sprzątać, ale efekt finalny pokażę Wam jutro najprawdopodobniej. I wybieram się teraz na spacer, troszkę się przejść. Mamy godzinę dziewiętnastą chyba, więc taki godzinny spacer, może coś takiego z podcastem w uszach na pewno szybko zleci. Także lecimy na spacerek. I tutaj mamy już kolejny dzień i zaczęłam go od porannego pilatesu. Szczerze, pilates ostatnio stał się moją ulubioną formą aktywności fizycznej, ponieważ czuję, że wtedy mogę się tak rozciągnąć i skupić się na każdej części mojego ciała. A Wy, jeżeli jeszcze nie próbowaliście nigdy pilatesu, to zachęcam Was. Ja też chodzę sobie od czasu do czasu na takie zajęcia grupowe, więc jeżeli wiecie, że trening w domu nie jest czymś dla Was, to polecam Wam właśnie również takie zajęcia grupowe. I ostatnio też mocnym trendem stał się pilates z pieskami, także jeżeli uwielbiacie pieski, to też polecam Wam spróbować. A później z uwagi na to, że była to sobota, to miałam też trochę pracy i obowiązków do zrobienia. A na obiadek wleciała zupa tajska. Jest to moje ulubione jesienne danie. Odzywam się do Was po południu. Od samego rana w sumie ogarniałam szkołę i lekcje. A teraz się wyszykowałam i wychodzę sobie właśnie spędzić trochę czasu razem z moją mamą. Jedziemy sobie na jakiś shopping wspólny.
E, I tak się prezentuje mój outfit. E, taki sweterek z takimi guziczkami, perełkami. E, do tego taka torebeczka, e, krótka spódniczka, biała, taka beżowa. E, I do tego mam jeszcze balerinki. I zabieram Was teraz ze sobą na przegląd różnych sklepów i jesiennych dekoracji. I tutaj H and M Home, czyli chyba mój ulubiony sklep z dodatkami do domu. Mają tak przepiękne rzeczy. A na śniadanko już następnego dnia przygotowałam sobie, e, tosty z twarożkiem i figą oraz miodem.
Hey, think about the moments we spent.
Sezonowość to jest coś, co uwielbiam, e, i staram się właśnie wykorzystywać sezonowe warzywa i owoce w mojej kuchni.
I just want you to be happy when someone tries to touch your scars.
No i wreszcie wyczekiwany efekt finalny mojego jesiennego pokoju.
Doesn't seem to care at all.
E, jeżeli chcecie zobaczyć całość, to koniecznie wpadajcie też na TikToka, e, i dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba.
Nothing's gonna be any matter. I love you every day. Let's take a walk. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It just sort of a thing in the world. I'll say you're the best of it. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It just sort of.
Więc mamy już kolejny dzień, ale nie odzywałam się do Was w sumie już wczoraj. E, I zrobimy sobie haula z tego, co kupiłam wczoraj. Pierwszą rzeczą jest to taki płaszczyk krótki na jesień. Em, jest on w takim beżowym kolorku i jest z Reserved i dałam za niego chyba dwieście pięćdziesiąt złotych, ale jest też z wełną i jest bardzo cieplutki, bo już w nim byłam na dworzu. Do tego płaszczyka kupiłam sobie jeszcze takie buciki, coś takie a la aksy, e, na podwyższeniu i kupiłam je w C C C za sto pięćdziesiąt złotych. E, wpadajcie na TikToka, jak chcecie je zobaczyć na nodze, jak się prezentują, bo wstawiłam tam filmik z nimi. No i co, mam nadzieję, że będą cieplutkie i wygodne na jesień i zimę. Muszę sobie jeszcze je na pewno zaimpregnować, bo wiem, że mogą przemakać, ale mam w sumie taki specjalny środek, więc nie powinny. A teraz lecę jeszcze na badania, bo mam na dzisiaj wyznaczoną wizytę.
Na krew i pamiętajcie o regularnym badaniu się, bo to jest podstawa naszego zdrowia, żeby regularnie chodzić na badania i sprawdzać, czy wszystko jest w porządku. Ja właśnie dzisiaj mam umówioną wizytę na badania krwi. A Wam dziękuję za oglądanie i dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak podobał Wam się film.